Zapraszam. Chodźcie ze mną, chodźcie, chodźcie.
No i stańcie. Ej, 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 chłopaki. Tak, tą stronę.
Jeden obok drugiego, o tak oni, zobacz.
Szanowni Państwo, poproszę o wielkie brawa dla dzielnej zawodniczki. Mamy nadzieję, że e, wszystko za chwileczkę wróci do normy i w pełnym zdrowiu będzie mogła z nami kontynuować tutaj zabawę e, podczas turnieju Progress Cup. A przed nami, drodzy Państwo, wielki finał rywalizacji chłopców. Powitajcie wielkimi brawami dwie drużyny w finale. Jaguar Gdańsk i Łódzki Klub Sportowy. Wielkie brawa! Najwyższa pora poznać bohaterów wielkiego finału. Rozpoczynamy od reprezentantów Pomorza. Jaguar Gdańsk, podopieczni e, trenera Bartosza Berlika. Jaguar, jesteście Kacper Biegalowski, Kajetan Sporny, Piotr Windo-Orobski, Dawid Czaplewski, Franek Łukaszewski, Wiktor Kowalczyk, Maciej Malek, Franek Wodzikowski, Sebastian Kosiorek, Adam Świergiel, Jaguar Gdańsk, wielkie brawa! I uwaga, uwaga! Dzielna postawa kibiców z Gdańska, ale tutaj zdecydowana przewaga, jeżeli chodzi o frekwencję. Będzie głośno, podopieczni trenera Jarosława Byczkowskiego, Łódzki Klub Sportowy, Leon Krysiak, Antoni Chudzik, Franek Kozdal, Olek Zgoda, Marek Jasiński, Kacper Tybulszuk, Olek Niewiadomski, Juliusz Dybowski, Igor Szymczak, Natan Szyszka, Oliwier Zieliński i Tymoteusz Lewicki.
Skoncentrowani, spokój, tak? Pamiętajmy, że czasami że może być tak, że przychodzimy na dwa trzy jeden, jeśli coś nie pójdzie, ok? Ale starajmy się grać blisko siebie na swojej połowie, jedziemy, tak jak powiedziałem, wywalczyliście ten finał sami i sami teraz trzeba, chłopaki, stawić czoła.
Wielkie brawa dla finalistów.
Jedziemy mocno, nie zatrzymujemy się, tak?
Zaczynamy za chwileczkę wielki finał, ale zanim pierwszy gwizdek sędziego, drodzy kibice,
Każda piłka, każda sytuacja jest na korzyść Jaguara. O każdą piłkę walczymy, nie ma straconych piłek. Wywalczyliśmy.